Dzień dobry Państwu, serdecznie witam w Centrum Edukacyjnym Polska. Teraz Państwo usłyszą naszą kolejną rozmowę pomiędzy Centrum Edukacyjnym Brynica, które reprezentuje Marek Janik. Witaj, Marku, szczęść Boże.
Szczęść Boże, Rafale.
A Centrum Edukacyjnym Powiśle w Warszawie, które reprezentuje moja skromna osoba, Rafał Mosakowski. Chciałbym zauważyć jedno, że kanał, tak jak kanał Centrum Edukacyjnego Powiśle już się chyba sześć razy zmieniał, ale Państwo mniej więcej pamiętają i nadążają za tymi zmianami, to niedawno stosunkowo, mniej więcej miesiąc temu, powstał kanał Centrum Edukacyjnego Brynica pod nową nazwą. Powiedz może, Marku, parę słów, skąd ta zmiana nazwy?
Zmiana nazwy wynika z tego, że między innymi już YouTube nie przepuścił innej nazwy, a po drugie my działamy cały czas jako Stowarzyszenie Centrum Edukacji i Rozwoju Maurycego Zamoyskiego, dlatego połączyliśmy te dwie nazwy i teraz kanał nazywa się Centrum Maurycego Zamoyskiego C E B Brynica, tak jak tutaj Państwo widzicie na kartce. Także proszę sobie to gdzieś zanotować i proszę nasz kanał zasubskrybować. Na dzień dzisiejszy kanał ma pięćdziesiąt jeden subskrybentów, także jesteśmy na takim dorobku. Zaczynamy wszystko od nowa. Także zapraszam na, na nasz kanał, tak jak tutaj jest napisane.
No właśnie, zapraszamy na kanał Centrum Maurycego Zamoyskiego C E B CEBrynica. Marku, dzisiaj chciałbym z Tobą porozmawiać między innymi o, o ostatnich sytuacjach, o tej nagonce, jaka no, nie rozpoczęła się, rozpoczęła się już dosyć dawno, ale trwa i teraz się nasila przeciwko osobie posła Grzegorza Brauna. Wczoraj odbywały się głosowania w siedmiu sprawach, które zostały skierowane do prokuratury i w siedmiu sprawach Sejm Rzeczpospolitej Polskiej uchylił immunitet Grzegorza Brauna, czyli w siedmiu sprawach konkretnych, sądowych Grzegorz Braun będzie odpowiadał prawnie przed sądem. No, jest to niepokojąca tendencja, bo po to wprowadzono kiedyś immunitet poselski, żeby posłowie mogli spokojnie, niezależnie, bez żadnego poczucia zagrożenia wykonywać swój mandat. W tym momencie w niektórych sprawach, a to są sprawy te najważniejsze, te najbardziej dla wielu kontrowersyjne, a także dotyczące najważniejszych tematów, Grzegorz Braun nie będzie chroniony immunitetem. Jak byś to skomentował?
No tak, my po prostu cofamy się w kulturze politycznej, bo tak jak mówiłeś, mandat poselski był po to, żeby posłowie byli chronieni za swoje działania, nawet za te, które są, przede wszystkim za te, które są niepopularne do obecnie, czy, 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 czy no do, do reżimu, podczas którego ci posłowie pełnią mandat. I teraz no, to uchylenie, uchylenie Grzegorzowi, posłowi Grzegorzowi Braunowi mandatu w siedmiu sprawach to jest takie trochę pole minowe, no bo wiadomo, że przy tym ministrze, który jest sprawiedliwości, no to jest wielkie prawdopodobieństwo, że jedna z tych siedmiu spraw może się udać reżimowi i mogą, mogą Grzegorza Brauna na trwale wypchnąć, wypchnąć z polityki. I tutaj, tutaj po prostu no, następuje, następuje coś, co, co, co można by nazwać anarchizacją życia politycznego. Zresztą wczoraj marszałek Hołownia powiedział, że on ma raptem wykształcenie średnie. No to co, czego spodziewać się po marszałku ze średnim wykształceniem, który, który nie zna prawideł, prawideł sejmowych, zachowuje się jak słoń w składzie porcelany. Po drugie robi show, no to jest showman, także Pytanie, czy, czy, czy i kiedy nastąpi, nastąpi teraz eskalacja działań przeciwko Grzegorzowi Braunowi. Musimy, musimy tych kwestii pilnować. Ja bym chciał jeszcze jedną rzecz poruszyć, bo, bo, bo w tym samym praktycznie chyba przed głosowaniami o uchylenie mandatu posła Brauna głosowano wniosek o odwołanie wicemarszałka Bosaka. I ten wniosek akurat nie przeszedł. To jest znamienne dla mnie, że ten wniosek nie przeszedł i ja e, znaczy domniemywam, tak, że, że, że może być jakaś próba przejęcia Konfederacji na ręczne sterowanie przez te ugrupowania systemowe. E, Mogę się mylić, ale, ale, na to, to, ale na to to wszystko wskazuje, bo e, ta, ta władza, która teraz jest, stosuje tak zwaną odpowiedzialność zbiorową. Akurat tu w tej sprawie wycofali się z tej odpowiedzialności zbiorowej. Kilka wypowiedzi, czy to wicemarszałka Bosaka wcześniejszych, czy to jednego z liderów Konfederacji i posła Mentzena wskazują na to, że no, im nie jest za bardzo po drodze z, z Grzegorzem Braunem. Zresztą poseł Wipler otwartym tekstem to też mówi. I ta osoba, wydaje mi się, jest takim pasem transmisyjnym pomiędzy Konfederacją a, a przyszłą jakąś współpracą z ugrupowaniami reżimowymi. Na pewno sytuacja będzie ciekawa, bo można by uruchomić teraz wyobraźnię i pomyśleć dalej. No, jeśli mandat Grzegorza Brauna został uchylony, jeśli nie daj Boże udałaby się jedna ze spraw i poseł Braun zostałby skazany, no to wtedy traci mandat. I pytanie, czy Konfederacja poszłaby na ten łakomy kąsek i na jego miejsce uzupełniłaby z listy następnego posła. Jeśli by tak było, no to wtedy byśmy mieli czarno na białym, że no te, te ciche dogadywania się za plecami, powiedzmy, korony cały czas następują. Takie jest moje zdanie, ale mówię, trzeba sytuację obserwować i, i, i patrzeć. Natomiast
Nie wiem, kto ewentualnie, jeżeli by uchylono mandat Grzegorzowi Braunowi, wszedłby na jego miejsce z, z Rzeszowa. Niewykluczone, że na jego miejsce by weszła Karolina Pikuła, czyli przedstawicielka też Korony.
Aha.
Bo, bo zawsze wchodzi ta osoba, która miała drugi wynik. Ona miała tam dobry wynik i z ostatniego miejsca startowała, tak jak Grzegorz Braun z pierwszego w Rzeszowie. I niewykluczone, że w miejsce Grzegorza Brauna weszłaby Karolina Pikuła, ale oczywiście e, trzeba e, liczyć na to, że jednak do tej zmiany nie dojdzie, bo, bo tutaj Grzegorz Braun w pewnym sensie e, jest niezastąpiony jako przywódca Korony, jako jeden z liderów Konfederacji, no i jako poseł właśnie e, z, z Rzeszowa. Ja bym tylko powiedział tak, że w przypadku Grzegorza Brauna mniej więcej czterystu posłów głosowało w tych siedmiu e, głosowaniach. W każdym tam e, nieraz trzysta dziewięćdziesiąt osiem, nieraz, nieraz czterysta dwa, średnio czterysta przeciwko niemu za mm, pozbawieniem immunitetu, a tylko piętnastu posłów, e, czyli w zasadzie tylko e, obecni na sali sejmowej posłowie Konfederacji głosowali przeciw pozbawieniu go immunitetu. To świadczy o tym, że praktycznie cały Sejm, oprócz posłów Konfederacji i prawdopodobnie Kukiz piętnaście, głosował przeciw Grzegorzowi Braunowi. Natomiast jeżeli chodzi o stanowisko wicemarszałka Sejmu, no to powstała wielka koalicja PiSu i, i, i Platformy Obywatelskiej. stu pięćdziesięciu dwóch posłów łącznie PiSu i Platformy głosowali za tym, <clears throat> wstrzymali się od głosu, czyli de facto za tym, żeby nie było żadnej zmiany. Jeżeli chodzi o tych, którzy głosowali za pozbawieniem Krzysztofa Bosaka, za odwołaniem go z funkcji marszałka, wicemarszałka Sejmu, to były trzydzieści dwie osoby z Lewicy. Tylko Lewica praktycznie głosowała za pozbyciem się Krzysztofa Bosaka, a przeciw pozbawieniu go tej funkcji głosowały w zasadzie dwa, dwa kluby, to znaczy Trzecia Droga i Konfederacja. Łącznie siedemdziesięciu siedmiu posłów, czyli Trzecia Droga i Konfederacja broniły Krzysztofa Bosaka, Lewica atakowała, żeby przestał być wicemarszałkiem, a POPiS wstrzymał się od głosu. Takie, takie były wyniki tych wczorajszych głosowań.
No tak, zgadza się. No i to, że Wielka Koalicja Popisowa się wstrzymała, to świadczy o tym, że moim zdaniem, że może nastąpić wrogie przejęcie Konfederacji, ale e, należy się przyglądać i, i dalej, dalej to komentować.
Marku, przejdźmy może do, od tematu bardzo aktualnego do tematu historycznego. No wczoraj był siedemnastego stycznia, to w Warszawie dzień, kiedy my robiliśmy różne wydarzenia związane, jak my to nazywamy, zmianą okupantów, przejęcie nad, władzy nad Warszawą przez Sowietów po ustąpieniu Niemców siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, czyli za rok będziemy mieli dokładnie osiemdziesiątą rocznicę okrągłą. Natomiast no, są spory wokół tego, czy to była zmiana okupantów, czy nie, czy Armia Czerwona była ar- armią wyzwolicielką w czterdziestym piątym roku, czyli po raz kolejny, bo najpierw to był rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty, oni wchodzili jako wyzwoliciele e, Ukraińców, Białorusinów, e, Litwinów na polskie Kresy Wschodnie. Później tą samą rolę przejął Wehrmacht, bo Wehrmacht, wkraczając dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, miał dokładnie tą samą narrację, że Wehrmacht jest tu armią wyzwalającą te narody spod reżimu bolszewicko-sowieckiego, spod reżimu żydokomunistycznego. Jak uważasz, jak, jak powinniśmy relacjonować te wydarzenia, bo no, wiele osób ma z tym jakiś problem. <clears throat>
Tak, jakiś problem, ale nie my Ślązacy, bo my Ślązacy tą zmianę okupantów widzieliśmy naocznie, to znaczy
Znam, znam Ślązaków, którzy nie ma, mają jednak z tym problem.
no, ale to są, to są specyficzni Ślązacy, ja wiem, o kim myślisz, natomiast no, z opowiadań czy tam z relacji naszych przodków, nawet naszych, naszych dziadków, babci, wiemy, że no, ta okupacja tu na Śląsku, no to znaczy ta zmiana, zmiana, czy tam wyzwolenie, to była rzeczywiście okupacja. No ile było przypadków drastycznych, bestialskich Gwałtów na Ślązaczkach z tego tylko powodu, że miały obco brzmiące nazwiska. To było, to jest jeden taki przykład, taki, taki przykład sztandarowy. Dla mnie to jest zmiana okupantów i, i tyle. No, nie, nie byli to żadni nasi wyzwo-, wyzwoliciele, bo to może iluzorycznie, powiedzmy, zamienili, zamienił stryjek siekierkę na, na, na kijek. Jakbyśmy zaczęli liczyć ofiary i, i bestialstwo tych okupantów, no to chyba, chyba jednak bestialstwo okupanta sowieckiego było większe i tych ofiar, i tych ofiar było per saldo więcej. No a my, my tu Ślązacy, no cała tragedia górnośląska, która się odebrała, zsyłki i Ślązaków do, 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 do kopalń ukraińskich, za to tylko, że byli Ślązakami, no to kto, kto za tym stał? To stał ten drugi okupant, który tutaj zawitał i który do tych, do tej tragedii doprowadził. Tak jak, tak jak powiedziałeś, była zamiana okupantów na jeszcze bardziej bezwzględnego, czyli tego sowieckiego.
Marku, ja nie będę dzisiejszej naszej rozmowy za bardzo przedłużał, bo mamy jakieś kłopoty techniczne. Na przykład mam nadzieję, że to się nagrywa czysto i wyraźnie, natomiast ja nie wszystko, co mówisz, słyszę idealnie czysto, więc mam nadzieję, że nagranie będzie lepsze niż, niż ta nasza rozmowa tutaj. Ja może zareklamuję książki i umówimy się na kolejną rozmowę i postaramy się wyeliminować te problemy, które nas w tej chwili dopadły, techniczne. Zacznę od książki, którą można nabyć w cep myślnik sklep kropka p l, C E P jak Centrum Edukacyjne Polska myślnik sklep kropka p l. Książka doktora Krzysztofa Trackiego, Młodość Witolda Pileckiego. Załącznikiem do tej książki są wspomnienia Witolda Pileckiego, w zasadzie od dzieciństwa aż do drugiej wojny światowej, spisane podczas pobytu we Włoszech w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. To był okres, kiedy Witold Pilecki znalazł się w drugim korpusie generała Władysława Andersa. Książka bardzo merytoryczna, myślę, że pokazująca wiele nieznanych faktów i postać też bardzo ważna, postać polskiego oficera i polskiego działacza, bo on przecież też był działaczem, prowadził gospodarstwo rolne, w wiele inicjatyw społecznych się angażował, który nie ukrywał swojego związku z katolicyzmem. Był naprawdę takim Polakiem, katolikiem z prawdziwego zdarzenia. Bardzo polecam tę książkę w cep myślnik sklep kropka p l. A z innych książek to książki na przykład doktor Mira Modelska-Kricz, Lichwa. Lichwa jako likwidator życia, szczęścia i majątku. Bardzo ważna książka na temat lichwy. Mało kto ostatnio dyskutuje, a myślę, że warto na ten temat rozmawiać. Polecam książki dotyczące sytuacji na Ukrainie. Książka Henryka Pająka Na wschodzie bez zmian. Wyszły już dwa tomy tej książki. Zachęcam do odnalezienia książki. Ja w ręku mam tom pierwszy na cep myślnik sklep kropka p l. Znany autor tu akurat się pochylił nad tą operacją wojskową, która się toczy na Ukrainie od już prawie dwóch lat. Również książka Ukraina między wojną a pokojem to jest zbiór publicystyki dotyczącej tegoż konfliktu. No i wreszcie książki wydane przez Centrum Edukacyjne Polska. Tutaj polecam zwłaszcza książki w serii Jedynie Prawda jest ciekawa. Pierwsza książka z ośmiu, które wyszły w tej serii, to jest Piłsudski, Sanacja, Prawda i mity. Między innymi tutaj teksty Grzegorza Brauna i innych autorów, ale Grzegorz Braun nie tylko o Piłsudskim i sanacji, również występował w, na konferencji i napisał teksty na przykład w trzech tomach. Trzecia, Druga wojna światowa, to są te tomy z mapą Gomberga na okładce, o kulisach drugiej wojny światowej. Tutaj też tekst Grzegorza Brauna pod tytułem Zła historia jest matką złej polityki. Dlatego warto się historią zajmować. I najnowsza książka tej serii, ósmy tom, Jędrzej Giertych, kontynuator myśli Dmowskiego i ideolog katolickiego nacjonalizmu. Bardzo polecam tę książkę, bo bardzo ważne ideowe przesłanie i bardzo ciekawa postać Jędrzeja Giertycha. No i książki w serii Gorące Tematy, jeszcze dwie pokażę. Książka, która zapoczątkowała tę serię, New Age, Nowa Religia.
francuskiego autora Arnaud de Lacy, bardzo ważna książka. Druga książka tego samego autora dotyczy masonerii. Bardzo je polecam, bo to są ważne i bardzo niebezpieczne zagrożenia dla Polski i dla naszej wiary katolickiej. A także książka dotycząca Palestyny, ale nie tylko, Hitler założycielem Izraela. Bardzo ważna książka, żeby zrozumieć, jak doszło do tego, że na terenie Palestyny powstało państwo, które można, nie powinniśmy go nazywać Izrael, powinniśmy je raczej nazywać tworem syjonistycznym, bo Izrael ma jakieś takie konotacje do starożytnego Izraela, a państwo syjonistyczne ze starożytnym Izraelem nie ma zgoła nic wspólnego. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Moim i Państwa gościem był Marek Janik. Dziękuję Ci, Marku. Wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem.
Panem Bogiem jeszcze raz pokazuję adres naszej strony i naszego kanału.
Z Bogiem. Trzymaj się.
Z Bogiem.
Cześć.